Kocham Polskę. Studiuję tu od lat. Podziwiam ludzie, które pracują tu i żyją nad Wisłą. Tak kocham Polskę, że chciałbym, żeby mój Syjam był drugim Polskiem. Podczas mój ostatni pobyt w mojej ojczyźnie jedna znajoma prosiła mnie, żebym zabrał dla jej znajomej w Polsce 5 kilo cukru. No ja jej mówił, żeby to nie ma sensu. No ona uparła się, a jak to kobieta, nie mogłem jej to z głowy wybić. Ta kobieta upadła ofiarą wroga reakcyjna zagraniczne publikatory. Ja wziął te 5 kilo cukru. Przepraszam. No, jak ja przyjechał do Warszawy, to zobaczyłem na odprawie celnej, jedna mężczyzna, co stał przede mną, miał mało kiełbasy, no, miał duża kłopota. Ja bardzo się przestraszyłem. I poszedłem do telefon, gdzie zostawiłem torba z cukru. I później, jak już zrobiłem odprawa celna, mnie się zrobiło bardzo żal ten cukru. I zobaczyłem jedna mężczyzna w pięknym mundurze. I ja prosiłem ta mężczyzna, żeby on mi może pomóc. No on powiedział, że jak się da, to się zrobi. I ja powiedziałem, żeby on mi przyniósł ten cukier do motel, bo ja nie mam polskie pieniądze przy sobie, a ja nie mogę płacić obce pieniądze osobie urzędowa tu. No jak ta straszaka przyniósł mnie ten cukru do motel, to ja w nagrodę <laughs> dałem herbata. Jak my dawała cukru do herbata, to wtedy przyszła milicjant do pokoju i milicjant zaczęła strasznie na nas krzyczeć. Zaczęła, że tak nie można, że w ogóle to tak jest. Szukali jakieś pieluszki. Ja się bardzo się przestraszyła i bardzo się przestraszyła i zgubiłem jedna buta i uciekłem. Jak Uciekłem przed motelem, ja złapałem taksówka. Skoczyłem do taksówka i my po drodze zabrali ten strażak, który się bardzo bała. I my uciekamy taksówka. I ja powiedziałem taksówkarz, żeby on goniła pociąga. Jak on złapie pociąga zagraniczna, to ja jemu zapłacę podwójna. Ja chciałem uciekać, żeby za granica przeczekać to wszystko, że zanim to się wyjaśni. No i to wtedy taksówkarz powiedziała.
Widzę, że jesteście przestępcami ściganymi przez prawo. Wobec tego oddam was w ręce policji. Albo zapłacicie mi 1000 dolarów.
Niech się pan zlituje. Ja nie mam dolarów.
Ja też nie mam dolarów. U nas jest to zabronione.
Zastanówcie się. Ja mam czas. Ale pociąg w Kutnie nie będzie czekał.
Proszę pana, ja uratuję pana. Gratis.
Mowy nie ma. Niech pan weźmie mój bagaż z hotelu. Wystawię panu upoważnienie. Na piśmie.
Nie
I później my zabrałyśmy znaki taksi i zabrałyśmy numer boczna, żeby dogonić pociągu. A strażak prowadził samochoda. I w Kutno pociągu jeszcze nie było. To my poszłyśmy do Wars, żeby, bo ja nie miał nic w ustach od Tyflis. A taka jedna rura z panią powiedziała, że pociąg już pojechał.